Witam dzisiaj was serdecznie. Ja jestem Paweł trzysta siedemdziesiąt trzy, a ze mną jest...
Mati trzysta osiemdziesiąt trzy i chcieliśmy y, zareklamować serwer, serwer FragMania.
Dobra, to ja wejdę na serwa, zrobię krótką pauzę i widzimy się dosłownie za chwilę. Za chwilę. Dobrze, już jesteśmy. Teraz już się zaczyna gra. Jak widzicie tutaj welcome to fragmania kropka com. Prosimy, żeby rejestrowano się na FragMani, żeby dużo osób wchodziło na ten serwer, bo I P będzie podane w opisie.
Chcielibyśmy pozdrowić admina tego serwera.
Jak chcecie, to normalnie popatrzcie, jak tutaj się fajnie gra. Tutaj dużo ludzi też gra. To, to jest top piętnaście, tutaj wszyscy są. A w rankingu tutaj trzynaście.
Oj, zabili mnie niestety. Byłem na flashu.
Trudno.
Mam nadzieję, że mój ziomek Paweł ogarnia system.
No chyba. Dobra. Jak już mówię, że jak, jakie chcecie komendy, to wam napiszemy. Bo jak takie na przykład jak R S, yy, kto, kto cię zabił, to będą takie komendy, to są takie komendy na serwerze.
Paweł, on jest gala.
Nie, no nie podpowiadaj, no ja wolę sam.
Na gali jest.
Ale skoro już podpo-, no i tak to już ludzie podpowiadają, więc co ja tutaj mam?
To chyba na odpalanie.
A, ale typek mi dał info, nie? No napisał info od mafioza. Od mafiozy chyba, coś takiego.
Mafia!
Napisał ra-, rank stats.
No przed.
<laughs>
Jezu, mogę tutaj zmutować wszystkich chcecie, bo to teraz będzie bez sensu. Bez sensu.
Ale ja, ja słyszę tylko takie, takie... Y, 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 y.
O Jezus Maria.
Ja pierdolę, jak on to zrobił.
No kurde, dobry.
O kurczę. O shit.
Nie mam zielonego pojęcia, jak on to zrobił, aczkolwiek no kurwa chujowo wyszło.
Chyba mnie zabiła. Dobra, zaczynamy grę od nowa. Niestety sobie muszę zresetować. Aha, właśnie, chciałem powiedzieć, bo tutaj też tutaj tak właśnie można robić i sobie kasę zbierać. Na przykład jak jakiś typek zdednie.
Dobry jest, nie?
No. O, proszę, proszę, kto do nas wbił.
No dobra, bierzecie broń w, broń w rękę.
Tutaj mistrzu.
Wpisujecie ukośnik, sprzedaj i wam się broń sprzeda. U S P na przykład pójdzie za, yy, za dwieście pięćdziesiąt, A K pójdzie za tysiąc dwieście pięćdziesiąt, N cztery za tysiąc pięćset. No i tak dalej. A W P na przykład też za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt pójdzie. Ups, dobra, idę na galę patrzeć. O Jezus.
Paweł, kur... Plecy.
O kurczę, no. Dobra, R S. Ale im dałem info też. A.
Będziemy ziomki.
A e, adminami tutaj, jak już mówię na serwerze, oczywiście jak są, to już mówię, że to jest tak.
Może jest taka...
E, to na serwerze to jedynie jest teraz M, e, M S Koczaj, to jest chyba jedyny admin na tym serwerze, taki ogólnie założyciel.
Czemu zawsze muszę zjeść pierwszą literkę?
Chyba, mam taką nadzieję. Nie, tak, to jest, to jest założyciel, to jest założyciel, bo...
Jeśli Kocze jest założycielem, to bardzo ją pozdrawiamy.
I liczymy, żeby dużo osób wchodziło na ten serwer, będziemy, podamy wam I P w komentarzach, tam wszystko będzie w opisie, więc... My tu jeszcze zagramy parę rundek i najwyżej skończymy ten filmik, wstawimy na
No nie wiem, mówię ci, daję ci siedemnaście lat.
Nie prawie prawie.
YouTube'a.
Bo niedługo to jest nasz...
Ale wiesz co strasznie jest słowo dać
Jeszcze będziemy kręcić filmik z Zombie Escape.
Liczymy, żebyście...
Minus jeden.
O nie, <laughs> zabili mnie znowu.
Minus jeden?
Nie!
A, Galen pisze szybko.
Minus.
Cicho!
Dobra, dobra, trochę z emocjami się opanuj.
Ej, jak on to zrobił?
Nie idzie, nie. Złoty środek.
To nie jest jakieś mistrzostwo świata, tak FragMania.
Ma okrążony.
Nie, bo mi tu babcia mówi.
Aha, już wam chciałam przedstawić, tutaj na tym serwerze V I P kosztuje jedenaście złotych i siedem groszy. A już wam mówię, co ma.
I,
V I P ma tak.
Kurde.
Kamizelkę, hełm co rundę, granat co rundę, granat oślepiający, no wszystkie granaty co rundę.
Uważaj.
Defuse kit, dla C T oczywiście, dodatkowa kasa za zabójstwo. Ha, za headshota macie pięćset, a za normalne zabicie jest trzysta. Więc y, jak chcecie kupić V I P a, to oczywiście wchodźcie na forum, wszystko będzie pisało.
Jaki żal, osiem H P ma.
i rekrutacja na admina otwarta.
No i oczywiście tam, żeby, żeby dużo osób się rejestrowało na tej stronie fragmania kropka com. Podamy tam, no podamy I P serwa, podamy link do strony. Też zagramy jeszcze tak z jedną rundę i ja już, ja już naprawdę wtedy już idę. I następnie wtedy rzucę filmik na YouTube'a. Jak wypadnie mi dobre.
Kurde.
Dobra, panowie, jedziemy.
Ole, kogoś tam w plecy zabiłem, jakbyście to zauważyli, nie? Bo też ja nagrywam filmik, więc to zauważyli. Dobra. I to już będzie tyle z FragMani.
Daj środek.
Życzę, żeby dużo osób na ten serwer. Pozdrawiam was. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.